No bo nie chcę spalić sera, no.
Przesuń to dalej tam.
Ja jebie, a spalę ser.
No nie wiem.
Przecież przytrzymany jednak. No przecież kurwa rękami się pali.
<laughs> Jakimś patentem to zrobiły krzywy.
Nadzieję ją na patyk i będzie patent, no.
Nie, z patyka się spali.
Czy to nawet ciepłe nie jest. A sera już połowy nie ma.
Daj ten patyk, dziadu. Są właśnie,
Tak ją nadziej za łeb i tyle. Przecież...
są właśnie idealne, są cieplutkie, ale
No to jak, no to jak są do...
człowieku nie dojdziesz. Masło się roztopiło, masło ci pikało.
<laughs> Ty no ta puszka się tam dynda.
Obniżę ją, poczekaj.
Nie dobra.
Jaka ciepła, ty, jaka, jaka ciężka była.
Dobra. Jest to Marcin. Chodź. Weź to to, bo tam...
Czekaj, bo ogóreczka do tego dodam. Ogóreczek grzany. Uj. A już, już tu pożnę. Trzeba to tak szybko zrobić będzie. W środku może być zimna ta bułka.
Dobra już.
Czy ją przypiec na tym kiku? Daj, zrobię jej tak trzy sekundy. Będzie pan zadowolony.
<laughs> Ja już tam przerwałem, <laughs> niepotrzebnie.
To dam ci to. Ja zadam tą <laughs> zareanimuję trytytką ją zwiążę.
Wow. Ty no chłodny jeszcze jest w środku.
<laughs> Nie no, jak się leje, jak zimno.
No jak się leje, no.
Dobra, chłodny, <laughs> no to <laughs> no to jest czego się lejemy.
Zimny, no. No miało być tak fantastycznie, no.
<laughs>
To i teraz tego nie założę, bo tam piochie. No zobacz. Kipik.
Mogę tu?
Ta. Dawaj zjemy chłodnego.
Podgrzeję bułkę, bo mi ktoś rozjebał.
<laughs>
Ty chyba nie robiłeś, kurwa, hamburgerów krówka i pół.
Jeszcze ten mój ser się na ciebie spuści.
Bylem sobie sztanów nie zalał.
Będzie?
A kysz. Poczekaj. Podnieciłeś ogień i odganiam dym.
Oryginalnie to powinien być taki cały serek do buły dużej. A takie mieli.
Szkoda, że tak bułek nie mieli. Najebał reklamkę bułek.
<laughs>
Ty już miałem iść spać, dobra. Na noc takie będę jeść.
Jeszcze antrykot wołowy jest.
Antrykot zjemy rano.
Tak? Czego przykryć?
Czemu to się zimne? W ogniu od dwudziestu minut ta bułka.
Uwaga. Ja już mam. O chuj, dobrze, to nie ser, tylko bułka. <laughs> Długo nie leżał, dawaj. O, ty pływa już, chodź. Jak ponton.
Weź tą bułkę.
No, tą twoją czy tą? Dawaj. Ja sobie ją...
Po telefon.
A ty, a kysz. A kysz, piachu, a kysz.
<laughs> To znaczy chrupiąca weź.
Dawaj, Marcin, bo zwariuję, no.
Dobra, no już po co takie?
Patrz, co się stanie. Dawaj ten nóż. Dziabaj. Ło, leci. Dziabaj to. Krójżesz to, to na żywca. <laughs>
<laughs>
Ty, no zwariowałem.
Odpust się tu zrobił, zabawa. Wiesz, kogo się tak lało ostatnio?
<laughs>
Bukakę może.
I daj Marcin tego ogórasa. Wow.
Przecież nie chciałeś tej kiełbasy, po co to żresz z tą kiełbasą?
Ojej, dawaj.
Dać ci tą szpachlę tam?
Aha. Dawaj. <laughs>
Poczekaj, poczekaj.
Wow. Słony pieron ten ser.
Co jest?
Wow. Miazga.
Chodź tu czas. Kurde, chciałem sobie wziąć czosnek.